I fear that the system that we know, where we all plug in and flip a switch and the light comes on and open the fridge and we've got all our food right there.
Obawiam się, że obecny świat, w którym każdy ma w domu działające światło i lodówkę, zmierza ku końcowi. I to wielkimi krokami.
I think that's all coming to an end relatively soon.
Dlatego zamieszkam tutaj. Nie mam wątpliwości, że władze chcą uzależnić ludzi od systemu.
That's why I'm building this place. I think there's definitely something to be said about the authorities to kind of incentivize us being on the grid.
Ale ci zaczynają dostrzegać, że odłączenie się od niego wcale nie jest takie trudne.
I think people are really starting to see that it's not very difficult to take little steps off the grid.
Samowystarczalni w Ameryce.
You can't be a Navy SEAL unless you have the ability to push your comfort zone beyond limits you ever thought were imaginable.
Prawdziwy komandos ciągle stawia sobie nowe, na pozór niemożliwe wyzwania.
Logan Parker could have used this mindset when he was faced with a fierce enemy, the housing crash.
Tak właśnie zrobił Logan Parker, gdy stanął twarzą w twarz z groźnym wrogiem, kryzysem budowlanym.
He sunk every dime he had into a home, only to see it lost when the market collapsed.
Logan włożył w dom każdy grosz, lecz stracił go przez krach.
Logan could have called it quits, but instead, he figured this was the best opportunity to become more self-reliant and unplug from the system that had failed him.
Choć mógł dać za wygraną, wolał się stać samowystarczalny i porzucić system, który tak go zawiódł. Startując z Riley w północnej Karolinie, przejedź na wschód dokładnie osiemdziesiąt dwa kilometry. Znajdziesz się w Siler City. Wjedź na jedyną dwupasmową szosę, a wkrótce dotrzesz do okolicznych wsi. Na jednym z pól znajdziesz dom wzniesiony własnoręcznie przez Logana.
I'm a hundred percent unplugged from the grid.
Jestem w pełni niezależny.
While I was in school, being a general contractor and definitely building things for myself.
Chciałem zbudować sobie dom już na studiach. Znalazłem pracę jako cieśla i bardzo mi się to spodobało.
I found a job as an apprentice carpenter and, you know, really took a liking to it. In the end of two thousand six, I um, bought a home outside of Lake Tahoe, California.
Pod koniec dwa tysiące szóstego roku kupiłem dom nad jeziorem Tahoe.
The market was super hot at that point, and all of a sudden, the carpet was pulled out from underneath.
Rynek nieruchomości prężnie się rozwijał, aż z dnia na dzień wszystko legło w gruzach.
You know, the economy just collapsed. Immediately, I was upside down with a gutted <laughs> house.
Miałem dwadzieścia sześć lat i niespełnione ambicje, a zostałem z wielkim długiem i pustym domem.
Here I was, this twenty-six-year-old kid with a drive to be doing something and making a way in the world. I felt so trapped in that situation.
Czułem się jak w potrzasku.
By the time I sold that house, financially, it was a loss, but the experience and the trials and the, the tribulations was something that I'll carry with me the rest of my life.
Choć straciłem na sprzedaży domu, doświadczenie, które zyskałem, nigdy mnie nie opuści. Mieszkałem w samochodzie, więc wróciłem do rodzinnej północnej Karoliny.
At that point, I was living in the back of my truck. So that's why I moved back to North Carolina.
Wygrzebanie się z dołka zajęło mi następne trzy lata.
Family's here. I spent the next three years building my way out of that pit.
Logan kupił dwa hektary ziemi przy drobnym wsparciu swojej rodziny.
In, in November of two thousand eleven and started living in a little two-man backpacking tent.
Kupiłem działkę w listopadzie dwa tysiące jedenastego roku i rozbiłem na niej namiot.
I lived in it for about a year uh, while I was building this whole homestead.
Mieszkałem w nim blisko rok, aż zbudowałem własny dom.
Pretty much as soon as it became kind of a dry space in here, I started hunkering down.
Przeniosłem się do niego, jak tylko przykryłem go dachem.
This lifestyle is pretty hard.
To ciężka szkoła życia.
Back in the day when everybody was living in a more self-reliant lifestyle, that was just what you knew.
Dawniej, gdy ludzie żyli prościej, każdy był o wiele zaradniejszy.
And now it's like a lot of people are being raised who don't know anything other than having the internet.
Dla odmiany wielu współczesnych ludzi umie tylko korzystać z internetu.
I think there's definitely something to be said about the powers that be, the authorities, to, to kind of incentivize us being on the grid.
Nie mam wątpliwości, że władze chcą nas uzależnić od systemu.
Certainly it gives any kind of government agency control.
Zapewnia on rządowi wielkie wpływy.
If your water's gonna cost whatever they want you to pay, then that's what you gotta pay.
Jeśli nagle podniesie ceny wody, nic nie poradzisz.
You got no other resource. I fear that the system that we know, where we all plug in and flip a switch and, and the light comes on and open the fridge and we've got all our food right there, I think that's all coming to an end relatively soon.
Obawiam się, że obecny świat, w którym każdy ma w domu działające światło i lodówkę, zmierza ku końcowi. I to wielkimi krokami. Właśnie dlatego uczę się, jak najlepiej wykorzystywać dostępne mi surowce.
What I'm trying to do is experiment with systems that kind of explore, like, really what can we do right here?
Jak zbierać i filtrować wodę pitną.
How to filter drinking water, how to collect drinking water, how to build your own shelter and create redundant systems that no matter what happens, you're gonna be all right.
Jak wznieść schronienie i jak stworzyć systemy, które pozwolą mi przetrwać w każdej sytuacji. To dzieło życia.
It's a labor of love, really. I get electricity through the solar panels on the roof. I've got eight photovoltaic solar panels.
Czerpię prąd z ośmiu ogniw fotowoltaicznych ustawionych na dachu.
So when the sun's out, full shining on those things, it's generating sixteen hundred forty watts for me.
W pełnym słońcu wytwarzają tysiąc sześćset czterdzieści watów.
Power comes in from the panels and goes up to this charge controller, which then regulates the charge in the battery bank.
Prąd z ogniw dociera do tego kontrolera napięcia, który przenosi ładunek do ośmiu akumulatorów głębokiego rozładowania.
We've got eight different deep cycle solar specific batteries, and I haven't run out of juice yet.
Prądu jeszcze mi nie zabrakło. Zwykłe akumulatory są jak sprinterzy, generują potężny ładunek i szybko się rozładowują. Te Logana można raczej porównać do maratończyków. Wytwarzają stabilny ładunek przez dłuższy okres czasu przy wykorzystaniu osiemdziesięciu procent pojemności. Świetnie współpracują więc z ogniwami słonecznymi.
The juice actually comes back into this combiner box here and goes to this inverter right here, which changes that D C current into A C current, which is what you would normally have in a house.
Prąd trafia do tej skrzynki, a później do falownika, który przetwarza go ze stałego w zmienny.
Being self-reliant is something that I'm just so into.
Samowystarczalność bardzo mnie ekscytuje.
When I've got free time, this is <laughs> what I think about. You know, how do I get more off-grid?
W każdej wolnej chwili myślę nad tym, jak się jeszcze bardziej uniezależnić.
How do I build things that are higher quality, cheaper? How can I grow food easier?
Jak budować tańsze, sprawniejsze urządzenia.
How to hunt and fish to survive.
Jak ułatwić sobie hodowlę.
I hunt with a bow because I feel like I'm earning this.
Jak mogę stać się lepszym myśliwym?
I don't wanna just take an animal's life and walk away. I wanna connect to that animal nutritionally and spiritually.
Poluję z łukiem, bo nie zależy mi tylko na odebraniu zwierzynie życia, chcę z nią ustanowić duchową więź.
Take a deer with a bow, I've gotta get damn close.
Żeby zastrzelić jelenia z łuku, trzeba poznać jego nawyki i podkraść się do niego bardzo blisko.
You get into their mind a little bit. It's really all about spending that time out in the woods and trying to find my place back into that cycle of nature.
Spędzam tyle czasu w lesie, bo czuję, że w ten sposób mogę powrócić do natury.
The average day for me is usually full of work.
Moje dni są zwykle bardzo pracowite.
There's so many little projects, so many large projects that it takes a constant effort.
Bez przerwy doglądam mniejszych i bardziej ambitnych projektów.
But to me, it's not work.
Nie nazwałbym tego jednak pracą.
It's a lifestyle.
Raczej stylem życia. Za chwilę.
Weather in North Carolina, it varies a lot. In the winter, it's single digits.
Mamy bardzo różnorodny klimat.
So this is a concrete floor that's heated with sun.
Zimą jest kilkanaście stopni na minusie, podłoga jest podgrzewana przez kolektory.
That's pretty awesome.
A później zetnę teraz ten cedr.
We're gonna take this cedar tree out right here. It could fall and hit the house.
Może runąć na dom. Logan Parker zaczął wieść poza systemem całkiem nowe życie. Dom w miejscowości Siler City to dzieło jego własnych rąk.
I'm a carpenter, so I milled every single piece of wood in this house.
Jestem cieślą, więc wykonałem każdy element samodzielnie.
I think there was probably about thirty trees that went into this construction.
Budowa domu pochłonęła około trzydziestu drzew.
Took about six or seven days to mill all the posts, all the beams, all the two by fours, all the two by eight rafters.
Wyciosanie wszystkich wsporników, belek i poprzeczek zajęło mi mniej więcej tydzień.
Like literally have touched and felt and smelled every single piece of wood in here and know where it came from.
Wiem, skąd pochodzi każdy kawałek drewna znajdujący się w tym domu.
And that's pretty cool when I can look at something and, and think about the story of where it came from.
Fajnie spojrzeć na swoje dzieło i wrócić myślami do tego, jak je tworzyłem.
This right here is kind of where I've been preparing food.
W tym miejscu gotuję swoje posiłki.
Right now, it's, it's just a grill.
Obecnie to zwykły rożen, ale z czasem zbuduję tu wielkie palenisko.
Eventually, I'm gonna build a giant earthen oven. This is where a sink will go. These lines right here are hot and cold water lines.
Tutaj wstawię zlew z ciepłą i chłodną wodą.
Um, and this will all be running off of rainwater.
Bateria będzie zasilana przez deszczówkę, pompowaną do rur przez pompy zasilane słońcem.
It's a rainwater collection system that is pumped into the house with the solar electricity. So right now we're standing in what is going to be the bedroom.
Stoimy właśnie w przyszłej sypialni.
I'll have a bed set up kind of right here.
Łóżko stanie tutaj, a aktualnie śpię na antresoli.
Up above here, I framed out a loft. Currently, I sleep up there.
Sprawdza się całkiem nieźle, bo jest tam o wiele cieplej.
It actually serves really well because it keeps the heat up there. Weather in North Carolina, it varies a lot.
Mamy bardzo różnorodny klimat.
The highest can get over to a hundred, over a hundred in the summer, but in the winter, it's single digits.
Temperatury wahają się od prawie czterdziestu stopni latem do kilkunastu stopni mrozu podczas zimy. Logan zapewnił swojemu domowi izolację cieplną przy pomocy bardzo wydajnego materiału, który wcale nie pochodzi ze sklepu.
The walls are straw bales. Picture a skeleton frame of a house that's post and beam.
Ściany są wyłożone słomą.
It looks kinda like a barn.
Wyobraźcie sobie szkielet domu wykonany z licznych belek oraz bele słomy ułożone między nimi, jak cegły od podłogi aż po sufit.
In between each one of those posts, there's straw bales stacked like bricks that go in between those posts, and you stack them all the way up the wall. Carve out a little four by four and stick it out flush to the outside, and then you come back with an earthen plaster and smear the bales inside and out.
Ściany zostały następnie wzmocnione poprzecznymi belkami, a później pokryte z obu stron glinianym tynkiem.
The beauty of straw bale construction is that it's excellent at retaining.
Słoma zapewnia świetną izolację termiczną.
Picture a normal house, you got a wall that's this thick right here.
Ściany zwykłego domu są zwykle bardzo cienkie, a moje takie.
This straw bale wall is this thick. So hardly any heat's <laughs> going out of it.
Ciepło prawie nie ucieka na zewnątrz.
It's pretty amazing.
To niesamowite. Logan nie żartuje. Badania wykazały, że słoma jest wydajniejszym izolatorem niż wata szklana oraz, co zadziwiające, że lepiej opiera się płomieniom.
There's also two other solar panels up on the roof.
Na dachu zamontowane są jeszcze dwa kolektory słoneczne służące do podgrzewania wody.
Those two panels are solar thermal panels. They're hot water panels. So this is a concrete floor that's heated with the sun, essentially.
Betonowa podłoga jest praktycznie ogrzewana przez słońce.
You've got solar thermal collectors on the roof that heat water when the sun's out, and they bring it down through this copper pipe and to the floor.
Kolektory umieszczone na dachu podgrzewają wodę w zbiorniku, która spływa tymi miedzianymi rurami pod podłogę.
The temperature controller tells it the floor is too cold right now.
Jeśli termostat uzna, że w domu jest za zimno, pompuje do rur więcej ciepłej wody.
So we're gonna run hot water through the floor, and that's exactly what it does.
Świetna rzecz.
That's pretty awesome.
Jest jednak pewien szkopuł. Wysokie drzewa stojące na posesji przesłaniają słońce.
So here's the deal. We're gonna take this cedar tree out right here.
Zetniemy ten i dwa inne cedry, żeby ogniwa na dachu mogły pracować na pełnych obrotach.
It's the third of three that have to come out to let sunlight in and penetrate the solar panels that'll provide electricity for the house. Got a, a pulley system I'm gonna rig up.
Obwiążę drzewo liną, żeby runęło z dala od domu.
Hopefully we'll be able to kind of force the tree that way. We're ready to roll.
Do dzieła.
That tree's hanging on to nothing and it wants to go this way, but clearly it's leaning like this.
Właśnie przeciąłem pień, a drzewo przechyliło się w tę stronę. Piła Logana się zakleszczyła. Najmniejsza pomyłka sprawi, że drzewo runie w niewłaściwą stronę. Jeśli Logan czegoś nie wymyśli, może stracić cały swój dorobek.
It could fall and hit the house and that would be devastating.
Pień może przygnieść dom.
As a Navy SEAL, I can tell you that a plan is great right up until the bullets start flying or the helo goes down.
Każdy plan akcji jest świetny, póki wróg nie sięgnie po broń. Wtedy o wszystkim decyduje doświadczenie i opanowanie.
Then it becomes time to improvise, which basically means experience and a little bit of pissed off takes over. Now, Logan, the tree he's cutting down, it's actually falling toward his house instead of away from it, and he needs to rig up a solution.
Ścięte przez Logana drzewo chyli się w stronę jego domu. Logan musi coś wymyślić. Jeśli zawiedzie, może stracić kolejny dom.
And if that solution doesn't work, Logan risks losing yet another home.
So this is exactly what I didn't want to <laughs> happen.
Właśnie tego chciałem uniknąć.
Um, we're trying to drop the tree this way.
Planowałem, że pień upadnie w tamtą stronę, ale gałęzie zahaczyły o sąsiednie drzewo i teraz zagraża mojemu domowi.
There's too many branches on this side. It's getting hung up on the adjacent tree, and it wants to fall towards the house. Really, the strategy is to come at it from the other side.
Spróbuję naciąć pień piłą, żeby go odchylić.
I'm just gonna take a couple whacks at it and see what we can do.
Najmniejszy błąd sprawi, że drzewo runie na dom, przez co Logan znów zostanie bez dachu nad głową.
Here we go!
Leci.
Timber!
Choć drzewo nadal nie upadło tam, gdzie powinno, dom uszedł bez szwanku.
Oh, that's exhausting. But uh, it's down.
Zmęczyłem się, ale grunt, że drzewo leży.
The tree fell towards the house, but it didn't hit the house. As it slipped off, it came down on the chainsaw.
Pień nie przygniótł domu, ale upadł na piłę.
Though I think the steel bar has, has saved it.
Chyba ocalił ją uchwyt.
So uh, what we're gonna try to do is pry it up, pull the chainsaw out, cut it up, and see if we can get some lumber.
Spróbuję unieść pień, wyciągnąć piłę, a później potnę drzewo na opał.
My philosophy really is to not waste anything, kind of keep things in full circle, you know, keep those gears turning.
Staram się niczego nie marnować, żeby zachować równowagę w przyrodzie. Logan posłużył się kłodą niczym dźwignią, żeby unieść pień i uwolnić przygniecioną piłę.
Done.
Gotowe. Logan zwraca naturze tyle samo, ile z niej czerpie. Często zdarza mu się ściąć drzewo rankiem, a po południu zasadzić kolejne. Cedr zostanie spalony, a sadzonki za kilka lat wydadzą owoce.
What I'm trying to do is get things in the ground.
Sadzę jak najwięcej, żeby lepiej zżyć się z tą ziemią.
I'm trying to get things started. I'm trying to set roots here. I've got like twelve different varieties of heirloom apples that are naturally disease resistant.
Hoduję dwanaście odmian odpornych na choroby jabłoni.
I've got a couple different cherries.
Mam kilka wiśni, śliw, grusz, figowców.
I've got some plums. I've got several different pears. I've got some figs. If I plant a tree right now, that's gonna bear fruit in five years, and it's gonna bear fruit for twenty-five to fifty years.
Dziś zasadzone drzewo za pięć lat zacznie mnie odżywiać i będzie to robiło jeszcze przez dwadzieścia pięć do pięćdziesięciu lat.
So I know that spending an
Of my time planting a tree is gonna yield so many thousands of dollars worth of fruit over time.
Godzina mojego czasu w dłuższym rozrachunku pozwoli mi oszczędzić na owocach wiele tysięcy dolarów.
My philosophy is to build things with the future in mind.
Staram się, żeby moje budowle przetrwały jak najdłużej.
Like, how long can I make this last? This is a space that's gonna be completely encapsulated by greenhouse glass.
W tym miejscu zbuduję przydomową szklarnię.
These blue tanks right here, these metal barrels, are gonna be full of water.
Niebieskie beczki zostaną wypełnione wodą, a ta ogrzana przez słońce będzie oddawała ciepło do środka nawet w chłodną noc.
Sun is going to heat those up. It's gonna radiate that heat. So at night when it gets really cold, it's not so cold in here.
Chcę nauczyć innych ludzi, jak sprawić, żeby ich gospodarstwa pracowały pełną parą, a przy tym były wydajne energetycznie oraz tanie w budowie i utrzymaniu.
Doing something like this allows me to kind of push the limits in terms of what people are doing to make homes work at their utmost, be the most energy efficient and the cheapest to build and maintain. So right here we have the first structure that I built on this place.
To pierwsza budowla, którą wzniosłem na działce. Dawniej wychodek, dziś pełnoprawna łazienka.
I call it a bathhouse. It really started its function as an outhouse. This bathhouse is plumbed with rainwater and it's wired with a solar system of its own.
Krany są zasilane przez deszczówkę, którą podgrzewa osobne ogniwo słoneczne.
I can flip a switch, the water pump comes on, I can turn the shower on, and I got a shower.
Wystarczy włączyć pompę i można wziąć prysznic.
And right here is where I go to the bathroom.
To z kolei mój wychodek.
It's a dry toilet. It's not a wet toilet.
Toaleta kompostująca, w której nie spuszcza się wody.
It's not something that you flush. I actually grab a handful of sawdust
Biorę garść trocin
and cover up my business right there.
i zakrywam to, co zrobiłem.
And when that thing fills up, I take it out to the compost bin.
Gdy wiaderko jest pełne, wysypuję zawartość do kompostu.
Toss it in here. Once that sits for about a year, it's fully broken down and it becomes rich soil that I then use in the garden to fertilize my fruit trees.
Po mniej więcej roku wszystko się rozkłada, tworząc żyzną glebę, którą nawożę swoje drzewa owocowe oraz grządki z warzywami.
I even fertilize some of my other vegetables. The whole philosophy here is to waste nothing.
Podstawa to niczego nie marnować.
I'm taking all my resources and putting them back into the cycle.
Wszystkie surowce z czasem wracają do natury. Logan wykorzystuje ponownie dosłownie wszystko, nawet deszcz.
Right now I get water from the bathhouse.
Dach łazienki mierzy jedenaście metrów kwadratowych.
There's a roof on that that's got a hundred twenty square feet of collection area.
Deszczówka najpierw spływa porynnie do syfonu, zmywając z dachu wszystkie ptasie odchody, liście i inne odpadki.
Rain sheds off the roof and down through this simple gutter system into what I call a first flush diverter. Basically what it does is it takes the first flush of the rain off the roof, clearing all the bird poop, clearing all the leaf debris, anything that can get through that gutter screen.
Cztery zbiorniki są ze sobą połączone rurkami, dzięki czemu napełniają się w tym samym tempie. W sumie mogą pomieścić ponad siedemset pięćdziesiąt litrów wody.
These four tanks are all rigged on a manifold system so that they're all filling at the same rate.
Gdy zbiorniki są pełne, nadmiar wody przedostaje się przez rurkę do piaskowego filtra.
So really a total of over two hundred gallons of storage.
W środku znajduje się pięćdziesiąt pięć litrów drobnego, przysypanego piaskiem żwiru.
These tanks fill all the way up. The overflow comes out of this pipe and down through this biological sand filter.
Woda przesącza się na samo dno, skąd wędruje z powrotem na górę i wpływa do tysiąclitrowego zbiornika.
We've got fifteen gallons of coarse gravel, ten or fifteen of finer gravel, and then the rest is sand.
I tak zyskuje czyściutką wodę.
Everything's filtered all the way down, and then it pulls from the bottom. It then fills this three hundred gallon tote.
A najlepsze, że jest całkiem darmowa.
And now it's full of drinking water. And the coolest thing about it is that it's free. And this whole system right here probably only cost me two hundred fifty or three hundred dollars.
Wszystko, co widzicie, kosztowało mnie najwyżej trzysta dolarów.
One of the worst things that could happen for lots and lots of people is for a terrorist attack on a wastewater treatment plant where water is being treated and sent back out.
Jednym z najgroźniejszych ataków terrorystycznych byłby sabotaż systemu filtracyjnego zaopatrującego miasto w czystą wodę.
It's so scary to think that all of these people are relying on one single plant to treat their water.
To okropne, że aż tylu ludzi czerpie wodę tylko z jednego miejsca. Strach pomyśleć, jak bardzo ich to naraża.
That's not cool to think that we are that vulnerable.
Logan Parker żyje w północnej Karolinie całkiem poza systemem.
In a disaster scenario, people's food and water is probably going to be very limited.
Ludzie nie robią wystarczających zapasów wody i żywności na wypadek katastrofy, która odcięłaby wszelkie dostawy.
People aren't gonna have enough food. They don't have water because that got shut down too, or they ran out of power because the utility was shut down.
Jeśli zniszczy ona elektrownię, wszyscy stracą też dostęp do prądu.
What I've tried to do is foster relationships in the community.
Dlatego staram się zacieśniać relacje między sąsiadami.
Liz is my girlfriend.
Moja dziewczyna, Liz, hoduje organiczne warzywa.
She grows organic vegetables for delivery, kale and spinach.
Jarmuż i szpinak w sam raz na zimę.
Yeah, this is like the winter garden mix. Logan is the man.
Logan to świetny facet.
The thing that impresses me the most is watching his house being built.
Jestem pod wielkim wrażeniem jego domu.
She is on the grid, but she's really excited about unplugging and kind of making the transition and kind of making things work a little bit more, more so naturally.
Liz mieszka w mieście, ale bardzo zapaliła się do wyprowadzki. Szybko przystosowuje się do tutejszych warunków. Samowystarczalność nie musi iść w parze z samotnością. Wystarczy znaleźć myślących podobnie ludzi.
Plenty of people around here have cows.
Wielu moich sąsiadów hoduje u siebie krowy, kurczaki i wielkie orzeszniki.
People around here have chickens. I've got neighbors who have big old pecan trees. And so what I'm trying to do is just kind of work myself into the community and help other people, offer them my carpentry skills, and, and know that other people have something to give back.
Chcę zżyć się z tutejszą społecznością i oferować im swoje usługi, wiedząc, że mi się odwdzięczą.
I like the way Logan is part of his community.
Pochwalam społeczne podejście Logana.
Look, let's face it, not everybody knows how to be a carpenter.
Nie każdy zna się na stolarce i nie każdy jest ogrodnikiem lub hodowcą bydła.
It's like not everybody has a green thumb or can raise cattle. In the SEAL teams, individuals have strengths.
Komandosi mają różne specjalizacje.
Snipers, demolition, communications, medical, you name it.
Dzielimy się na snajperów, saperów, radiooperatorów, sanitariuszy i tak dalej.
But when you take those individual strengths and bring it to the team, it makes us unstoppable.
Ale gdy wszyscy łączymy siły, jesteśmy nie do pokonania.
You know, after all, isn't that the way America was formed?
Zresztą, czy pielgrzymi, którzy przybyli do Ameryki, nie zbudowali tego kraju w podobnym duchu?
I had a skill, you had a skill, we helped each other out, and we became stronger. Now, Logan, after having already lost everything once, realized that the most important thing is to prepare for today, because tomorrow could be a completely wild ride.
Logan, który już raz wszystko stracił, wie, że nie sposób przygotować się na wszystko, co przyniesie jutro. Ale jeśli istotnie zrobi się krucho, on i jego sąsiedzi raczej sobie poradzą.
But even if things do get ugly, I think Logan and his neighbors are gonna be just fine.
I think people are really starting to see that it's not very difficult to take little steps off the grid.
Ludzie dostrzegają, że nie trudno odejść od systemu drobnymi krokami.
I think everybody's gonna have to be a little bit more aware.
Myślę, że z czasem wszyscy to odkryją.
One person at a time, here's what I can do with my money.
Niech każdy z osobna zastanowi się, co powinien zrobić dla siebie, zamiast stać i czekać, aż rząd zdecyduje o tym za nas wszystkich.
Can't wait around for the government to say, this is what we all need to do. We as people need to kind of stand up and do something, you know, put a rain barrel under a gutter at your house.
Myślę, że cały naród powinien zacząć od zbierania deszczówki.
A standard trash can is thirty-two gallons of water to drink if you need it, or to water your garden.
Zwykły kubeł na śmieci może pomieścić aż sto dwadzieścia litrów wody, którą można pić lub podlewać ogród.
Kind of just like creep off of the grid a little bit more and, and have that security.
Powinniśmy bardziej polegać na sobie samych niż na państwie.
I've got enough drinking water to last me a year, and that definitely makes me <laughs> sleep better at night.
Zapasów wody wystarczy mi na okrągły rok. To bardzo kojąca myśl. Wersja polska, Platforma N C plus. Tekst Piotr Kacprzak, czytał Maciej Orłowski.